Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy specjal na 30 subskrypcji razem z ziomeczkiem, którego dobrze znacie, którego nagrywam Minecrafta. Może się teraz przywitać. Siema.
Siema, siema.
Dzisiaj jest poradnik na lava casta. Czekajcie tylko, już włączę sobie Spectatora. Będziemy dzisiaj Michała ten kamerował, jak buduje lava casta. I mam na...
To ten lava cast to będzie bardziej taki jakby lava cast, w którym będzie można mieszkać.
Będzie taki lava cast, w którym będzie można mieszkać. Dobra. Zostawcie lajka w górę, subika tam na dole. Wbijamy już 40 subskrypcji, a nie dużo już brakuje. A Michał już zaczyna budować. Możesz zacząć.
Dobra, więc budujemy słup na wysokość
Ta wysokość?
gdzieś 30 bloków.
Około 30 bloków można go budować, jak nie słyszycie Michała. Około 30 bloków. I jak coś, to Michał jest na kreatywie, bo by tego na survivalu by nie zrobił. I możecie tam w tym lawakaście zamieszkać. Możecie zrobić tam
Dobra, ogólnie to robimy potem na tym jakby taką platformę o wielkości jednego szanka.
o wielkości jednego asztanka. Bo czyli 16 na 6.
No, może być mniejsze, jak ktoś nie ma tyle bruku.
Ale jak jesteś albo jesteś na kreatywie, to robisz ten jeden chunk. Jak nie jesteś, to robisz mniejszy. Ale powinno być to także na jeden chunk, czyli 16 na 16. Dobra. Teraz Michał robi... O, Michał mierzy długość teraz. Dobra. I kaska musicie zrobić. Sub około na 30 bloków. Będziecie tylko mieli wszystko opisie. Jak będziecie to samo chcieli robić na świecie swoim. Dobra. Już za chwilę Michał pewnie będzie miał 16 na 16 bloków.
Jeden.
I zachęcam, jak ktoś gra w Stumble Guys, to zachęcam pisać swój nick tam na dole, bo możemy sobie pograć 1 na 1 Block Dasha, może ci się uda trafić na odcinku. Bo teraz będziemy robili takie serie z widzami ze Stumble Guys. Ogólnie będzie takie 1 na 1, około 10 rundek sobie zrobimy. I jak ktoś by chciał, to nick na dole. Ja wszystkich akceptuję. I wbijamy około 10 lajków. Jak będzie 10 lajków pod tym odcinkiem, to robimy kolejny taki poradnik. Jak ktoś woli, specjal. Ej, ale to się z góry zaczyna robić ogromne powoli.
No więc to, Oliwier, weź zrób cięcie, jak ten chunk będzie cały zbudowany.
Dobra, widzowie, robimy cięcie. Dobra, widzowie, Michał już powoli kończy budować tego jednego czanka całego.
Jakby to można zrobić mniejsze, bo to jest
Jak coś to Michał mówi, że jak coś to można zrobić mniejszy ogólnie i ogólnie to można zrobić sobie, a można zrobić większy, Michał.
drugi chunk. No można zrobić na przykład na 100 kratek, jeśli komuś się podoba.
Jak sami słyszycie, albo może i nie, to na tyle kratek, ile wam się podoba, możecie zrobić.
Dobra.
Dobra.
Teraz przyszedł czas na lawę.
Jak nie słyszycie, to przyszedł coś na lawę i Michał będzie rozlewał lawę. I tak musi to wyglądać. Po jednym bloczku tutaj lecicie.
I nie rozlewać lawy na suficie.
I to jest chyba najważniejsze, że nie można rozlewać lawy na suficie.
Bo wtedy słabo będzie tym lawa castem.
Widzowie, ja ten. Ale to będzie w środku ogromne, bo to widać. Czekaj, już cię... Nie można wylewać na suficie po prostu, bo będzie nie tak wyglądał, czekaj. O. I do samego końca musi się chyba rozlać lawa, to nie, Michał?
Musi lawa płynąć na sam dół ze wszystkich stron.
Już chyba prawie spłynęła ze wszystkich stron. Nie, nie, jeszcze się rozlewa.
Jak chcesz, to możesz wejść do tego i pokazać efekt. Gdzie tego bloku jest?
Ja jestem w środku tego lava casta. Pewnie mnie nie widzisz, bo latam na spectatorze.
A, no w tej porze.
I ten. I możecie udekorować sobie, ale pokażemy wam kolejną część. Jak tylko wszystko rozleję. O! Rozlało się już wszystko? O, dobra.
Tak, rozlało się.
Ale się fajny poziom tutaj zrobił, taki równy, patrz. W środku.
To wygląda jak teraz taka wieża z lawy, można powiedzieć.
No.
I teraz proszę wejść na sufit. Jesteś tutaj?
No jestem, jestem. Patrzę na ciebie cały czas.
Dobra. Więc teraz po prostu rozlewamy wodę.
Wodę teraz rozlewacie, jak nie słyszycie Michała. I
Trzeba zrobić to dość szybko,
trzeba, no, jak nie słyszycie Michała, to trzeba zrobić to szybko bardzo, żeby nie zrobił się z tego obsydian. Żeby się zrobił z tego bruk.
ale
O, jeszcze tutaj. Oj, jakiś użytkownik nie zaprasza do gry. O, dobra. I lawa, jak dobrze wszystko zrobicie, to lawa opada, będzie zaczynać tutaj. I można sobie go udekorować sobie w środku, jak chcecie. Można zamieszkać. Ja na niektórych serwerach.
teraz jeszcze potrzebujemy gąbkę. G, O, L.
Jak chcecie szybko zmyć wodę, to gąbkę bierzecie i po prostu do widzenia się mówi wodzie.
I po prostu gąbkę tutaj rozstawię. Jak ktoś nie ma gąbki, to może po prostu zamurować to brukiem, czy tam innym surowcem, jaki ma.
Dobra. Jak nie macie gąbki lub
No i teraz gąbkę mówimy papa.
gąbki, to no. A ten, Michała, można zamienić ten obsydian na bruk?
No jak ktoś ma diaksowy kilof, to oczywiście, że może.
Albo na kreatywie lata.
I teraz wyszło wszystko symetrycznie, ładnie.
No.
I ogólnie to Oliwier, weź tam do środka wleć, bo nie wiem.
Dobra, już wlatuję do środka. Lawa już prawie opadła.
O.
Jak nie macie na przykład gąbki tam na górze, to możecie sobie zamurować na przykład jakimś, nie wiem, brukiem. Nie wiem, tam co macie. To się da też zrobić na survivalu, jakby ktoś chciał wiedzieć. Michał, małe problemy techniczne tutaj są.
Co?
Małe problemy techniczne się zrobiły. Ło, i można tak sobie obudować.
Nie, po prostu tam, gdzie będzie brakować bruku, to wystarczy wypełnić.
No,
Zrobić sobie tutaj o takie coś, wejście jakieś.
bloka. I tutaj jak, o, i trzeba oświetlić to, oczywiście, żeby się mógł.
Wystarczy tylko to ładnie oświetlić i
Jakaś podłoga dać, schody. Michał, a jeszcze można na górze, jak ktoś będzie chciał, to można sobie tutaj na górze, na tym obsydianie sobie zrobić jakąś wieżyczkę.
no oczywiście. To można na przykład wymodyfikować, jak się chce. O!
Jak nie słyszycie Michała, to można to zmodyfikować, na przykład na górze zrobić jakąś sobie wieżyczkę,
Balkonik, sanki.
balkonik.
Można jeszcze tutaj zrobić ileś tam bloków, jakieś pięterko. To będzie kilkupiętrowe. No i lava cast. Bardziej taki Tomko lava cast.
No, i ten.
Zrobiony. Wystarczy jeszcze jakoś ładnie ozdobić. Dam tutaj taki szybki przykład. O.
Ej,
Chodzić trochę.
łóżeczko jakieś, takie schody. Jakby kościołko jeszcze bardziej upiększyć. I ten, można tutaj zrobić sobie pięterko jakieś dwa, jak się zmieści. I tutaj i można tutaj zrobić, dobra.
Można tutaj fotki sobie dookoła rozłożyć i
Jakieś małe źródełka wody i to będzie ok. I można, dobra. I jeszcze można zrobić jakieś łóżeczko sobie w środku ozdobione. I dobra, jak jeszcze chcecie tak udekorować lepiej, możecie ustawić sobie jakieś łóżeczko, piecyk, nie wiem, co tam chcecie, wolicie. Na przykład jakieś okna można takie schodki sobie poustawiać, tak jak teraz Michał ustawił.
Nie będę wam wchodzić w drogę, to jest wasz wybór z waszą chatą. No i w sumie to wszystko.
Koło widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jak dotrwaliście do tego momentu, to lajka i suba zostawiacie, jak chcecie tylko. I to. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!